Witajcie, jest dziesiąty wrzesień. Idę teraz obejrzeć arbuzy Moon and Stars, które widoczne są pod tą białą agrowłókniną. Będę szukała objawów, czy są gotowe do zbioru. A objawy mam opisane tu w smartfonie z pewnej amerykańskiej strony, gdzie u nich jest to bardzo rozpopularyzowana odmiana. Jest zimno, noce pięć stopni do ośmiu, w dzień siedemnaście, deszcze zaczynają padać. Tego, te arbuzy zostały kupione pod inną nazwą, nie Moon and Stars. Zostały kupione pod nazwą, proszę, oranżowy król, pomarańczowy król. Ze strony internetowej ukraińskiej, ale producentem jest Rosja. A jak wiemy po wydarzeniach, które teraz się toczą, nazewnictwo można było sobie nadać przez nich. Mogli sobie nazwać jak chcieli i co chcieli. Więc odsłaniamy. Najpierw, najpierw, hop, to są kolosy. Proszę, widzicie. I teraz zobaczcie, kiedy zostały zawiązane. osiemnastego lipca. Zawiązały się. Są wielkie. Dwie wielkie bambaryły. Więc jest to z całą pewnością Mon-, Moon and Stars, tylko nie wiem, czy o czerwonym miąższu, jak tu, mam też taką odmianę, czy o żółtym miąższu. I słuchajcie Państwo, jak, jak brzmi opis, ten wspomniany na stronie amerykańskiej. Jakich objawów szukać? Ja przeczytam i będziemy szukali. Jakich objawów szukać dojrzałości? Otóż poszukaj następujących znaków, ponieważ określenie, kiedy są gotowe do zbioru, wymaga pewnej praktyki. Wąs najbliżej łodygi wysycha. Sprawdźmy. Nie mogę robić pauzy tym aparatem, którym nagrywam. O, ale jest, ok. Ten.
To jest najbliżej łodygi. To dotyczy tego arbuza. A w przypadku tego również jest suchy. Pędy zielone. W łodydze, która łączy arbuza z winoroślą, czyli w tym jest pęknięcie. Zobaczmy, czy jest tu jakieś pęknięcie. Ja nie widzę. W tej jest żywy zielony. Żadnego pęknięcia nie widać. No cóż. I teraz dalej. Gdzie arbuz dotyka ziemi, powinien mieć kolor maślano-żółty. Zaraz sprawdzimy. A wcześniej pukać go rękoma powinno, gdy pukamy rękoma, powinno brzmieć pusto. Powiedziałabym, że tak brzmi. I teraz ten właśnie kolor. Kolor maślano-żółty. Za chwilę. Skóra jest matowy, matowa, a łodyga zsuwa się z melona przy lekkim naciśnięciu palca. To się nie dzieje, nie zsuwa się tu nic. Natomiast matowo powiedziałabym, że wygląda. Ten nawet ma tu plamę. Także nazwano go oranżowej koroną. Postaramy się podejrzeć go co nieco, ale to jest ciężki kolos. I co? Gdzie to jest? Jest, jest kremowy. Tutaj troszeczkę kształt różny przybrał. Nie no, nie da rady za bardzo. Popatrzcie. Jakiś krem widzę.
I co tu robić? Myślałam, by do pierwszego października przetrzymać je dwa na krzaku. Oczekuję przynajmniej pestek dojrzałych. Jak będzie przejrzały, to trudno. Ale co tu robić? Jeszcze zobaczcie, ma liście zielone. Nakrapiane. Moon and Stars. Co tu robić? Przykryć. Przykryję go na razie i idziemy dalej. Zobaczcie. A jeszcze, poczekajcie. Na stronie sprzedawcy, od którego mam nasiona Moon and Starsa, właśnie tego i tego, jest napisane, czytajcie. Oho, zamazuje się już obraz. Hmm. Pewna odporność na choroby i tolerancja na suszę. To widać po tym egzemplarzu. Ta słynna pamiątka szybko dojrzewa, ale utrzymuje się tylko przez krótki czas. Rozumiem, że po zbiorze. Miąższ soczysty. Białe nasiona. Chodźcie, idziemy dalej. To Moon and Stars Yellow o żółtym miąższu. Numer sto dwa. Tu są pędy zaschnięte. Jest dziesiąty wrzesień. Dużo filmów mam zaległych, nieprzesłanych na ten dzień dzisiejszy, kiedy nagrywam. Nie wiem, czy jest tu duża plama, czy nie. Piękny dźwięk. I drugi. Pewnie niedojrzały, pęd suchy. Tak. I chodźmy jeszcze, chodźmy jeszcze tu. Pęd zielony. To kolejny Moon and Stars.
Ale chyba red. Czekajcie, czekajcie. Albo też yellow. No, gdzieś jest pęd, gdzieś idzie, idzie ten pęd, słuchajcie, gdzieś on skręca. Tu i tu, a jest. Miszka, proszę. Moon and Stars Yellow, dwunastego maja wysiany i tak wygląda. Dziś, dziesiąty wrzesień. Opatulę go styropianem, ma zielony pęd, może jeszcze dojrzeje, o ile już nie jest dojrzały. I tu kolejny, ten miał być również Moon and Stars. O, miał być sto dwa numer, też yellow. A zobaczcie, nie ma ani jednej kropki. Było jakieś zbłąkane nasionko w innym troszkę kolorze. I z ciekawości wysiałam. No i widzicie, jak wygląda. Ale co to jest za arbuz? Pęd uschnięty. To jest ciekawe. To na tyle. Dużo filmów mam zaległych, jak wspomniałam, będę przesyłać z czasem. Trzymajcie się, pozdrawiam.